Ach, piękny dzień, piękna pogoda. Ktoś może sobie pomyśleć, że zmieniło mi się zapatrywanie na to, co jest fajnym motocyklem. Oczywiście ten też jest fajny, też ma swoje zalety, jest sprzętem, który nadaje się do dalekich podróży. Ja nazywam je pociągami drogowymi. Też je szanuję, też je cenię, lubię je pogłaskać w garażu, doprowadzić do porządku, ale tak naprawdę wolę zupełnie coś innego. Wolę zwarte, szybkie, dziarskie konstrukcje, którymi jeżdżę na co dzień. Motocykle są fajne, ale najfajniejsze są te, które zrobimy sami, które odbudujemy albo nawet stworzymy od zera. No i to jest właśnie moje królestwo, to jest miejsce, w którym czuję się bardzo dobrze. Nie mówię, że to jest szczyt moich marzeń na spędzanie wieczoru, natomiast bardzo lubię zejść sobie właśnie tutaj, kiedy moja kobieta ma swoje zajęcia, coś tam robi, maluje, to ja siedzę tu i grzebię w rzeczach, które wiele osób uznałoby za kupę złomu. Być może to był kiedyś złom, ale przy odrobinie dobrych chęci i wprawnych rąk można coś tam sobie z tego fajnego zrobić. Motocykle, które trafiają w moje ręce, ktoś już uznał za niepotrzebne, a mnie sprawia przyjemność doprowadzenie tego do ładu i pokazanie temu komuś, że to, co chciał wyrzucić na złom, działa, jest bardzo sprawne. Tu bardzo ciekawa informacja dla tych wszystkich, którzy będą chcieli coś takiego zrobić. Wszystko, ale to naprawdę wszystko można do starych polskich motorowerów i motocykli kupić. Jeżeli wejdziecie do internetu, to tam naprawdę są zwały części i oryginalnych, i robionych przez różne firmy, których nazw boję się nawet przytoczyć, bo są opisane krzakami, ale to wszystko jest. W ten sposób można doprowadzić do ładu wiele zabytków polskiej motoryzacji, które gdzieś tam po szopach, po jakichś magazynach leżą, traktowane trochę jako sprzęt kaskaderski w niektórych wioskach, ale w niedługim czasie będą już tak rzadkie i tak wielki będą budziły podziw, że warto je restaurować, warto doprowadzać do początku. To właśnie Komar przed wami. W pewnym sensie jestem człowiekiem dość wygodnym. Może niektórzy powiedzą, że leniwym, bo nie chcę się za każdym razem jeździć do jakiegoś fachowca, żeby dotoczyć jakąś drobną tulejkę czy część do motocykla, czy tam innego pojazdu, który robię. No i właśnie z tego powodu pojawiła się ona. Marzenie wielu ludzi, którzy chcą się podłubać, pogrzebać przy czymś, to jest właśnie tokarka, którą wygrzebałem praktycznie ze stanu agonalnego. To była kupa złomu. Podobno kiedyś tam pływała na jakiejś łodzi podwodnej, była wykorzystywana przez marynarzy do naprawienia jakiejś części tego podwodnego obiektu pływającego. Wiele pracy mnie kosztowało, żeby zaczęła funkcjonować, ale uwierzcie mi, Działa niezawodnie. Ostatnio dowiedziałem się od mojego kolegi, że pojechał na złomowisko i znalazł bardzo podobną maszynę. Już ją odremontował, też się nią bawi. Zresztą pomyślałem sobie, że złomowisko jest takim miejscem, które na swój sposób inspiruje. Rzeczy, które dla wielkich zakładów przemysłowych, dla specjalistów wydają się być kompletnie już bezużyteczne, mogą być bardzo przydatną rzeczą. Dlatego jeżeli macie trochę wolnego czasu i trochę chęci, no i macie ochotę trochę pobrudzić sobie ręce, to może warto jakąś fajną maszynkę znaleźć. No i tak kończy się, prawie kończy się mój dzień, w którym chciałem pokazać Wam moje pasje, pokazać parę ciekawych urządzeń, które ja przynajmniej uważam za warte podkreślenia. Nie wiem, czy Wam się podobały, ale wiem jedno. Wszystko, co tworzymy, wszystko, co Wy tworzycie, wszystko, co robicie, ma naprawdę sens. Jeżeli zaraziłem Was jakąkolwiek z tych pasji, to będę się bardzo cieszył, ale być może w kolejnych programach, które dla Was szykujemy, znajdziecie coś takiego, co spodoba Wam się bardziej. Myślę, że odwiedzimy jakieś tory wyścigowe, pokażemy Wam szybkie samochody, popływamy motorówkami i to nie byle jakimi motorówkami, tylko prawdziwymi diabłami wodnymi. Pokażemy Wam także ekstremalne sporty. Zresztą wszystko to, co będzie Was interesowało, z pewnością w naszych programach znajdziecie. Powiedziałem, że prawie koniec dnia, ponieważ pomyślałem sobie, że warto byłoby doprowadzić do porządku jeden z moich ulubionych samochodów. I tam właśnie zamierzam się wybrać. Do zobaczenia w kolejnym programie.